W sobotę dwudziestego szóstego września w auli Państwowej Wyższej Szkoły Techniczno-Ekonomicznej w Jarosławiu nauczyciele oraz uczniowie Centrum Kształcenia Torus uroczystą inauguracją rozpoczęli nowy rok szkolny.
Już po raz piąty odbyła się inauguracja roku szkolnego w Centrum Kształcenia Torus w Jarosławiu. Jesteśmy szkołami kształcącymi dorosłych oraz młodzież. W tym roku rozpoczęliśmy działalność nowej placówki Medycznej Szkoły Policealnej w Jarosławiu, która w swojej ofercie posiada dziewięć kierunków kształcenia. Ponadto posiadamy Policealną Szkołę w Jarosławiu, która kształci w dziewiętnastu zawodach, oraz Liceum Ogólnokształcące dla dorosłych, w którym można uzyskać wykształcenie średnie oraz przystąpić do egzaminu maturalnego. Zajęcia w bieżącym roku szkolnym odbywać się będą w budynkach Państwowej Wyższej Szkoły Techniczno-Ekonomicznej w Jarosławiu.
Witam Państwa bardzo serdecznie. E, Zaraz będę chciała przedstawić Państwu e, kadrę pedagogiczną oraz e, osoby pracujące u nas tutaj w sekretariacie. Na pewno Państwo znacie już, a jeżeli nie, to na pewno będziecie mieli Państwo przyjemność gdzieś w trakcie zajęć poznać naszych pracowników sekretariatu. Pani Maria Bachusz. Pani Anna Mróz. Pani Iwona Janusz i pan Rafał Gaweł. Teraz e, chciałabym Państwu przedstawić e, e, wykładowców, którzy będą mieli e, z Wami zajęcia. E, Pani Beata Roga, e, nauczyciel matematyki, fizyki, chemii e, w liceum e, na pierwszym semestrze. E, Zajęcia z pierwszego semestru będą w sali C jedenaście na... Jaka to jest ulica? Tak, dobrze, to może później. Pani Nadzieja Olejarz, język polski, liceum drugi semestr. Pani Paulina Sawa, historia, historia i społeczeństwo, liceum trzeci semestr. Pani Ewelina Pawlikowska, język angielski, liceum czwarty semestr. Pani Katarzyna Stec, język polski, liceum piąty semestr. Pan Marek Jucha, geografia, liceum semestr szósty. Pan Radosław Piestrak, nauczyciel prawa, technik ochrony, pierwszy semestr. Pan Piotr Kot, konwojowanie, technik ochrony fizycznej osób mienia, semestr trzeci. Pani Iwona Turek, działalność gospodarcza, administracja. Pani Adrianna Gemra, prawo, administracja.
Pani Anna Czarniecka, prawo cywilne, prawo administracyjne, administracja semestr trzeci. Pani Magdalena Hadryś-Urbanik, nie ma jej tutaj w tej chwili, ale ma dzisiaj też zajęcia na opiekunie medycznym semestr pierwszy. Pani Marta Matyka, opieka nad osobą chorą, działania opiekuńcze, opiekun medyczny semestr drugi. Pan Andrzej Chruściel, zagrożenia w środowisku pracy, ocena ryzyka zawodowego, B H P semestr pierwszy. Pani Grażyna Ficek, techniczne bezpieczeństwo pracy, zarządzanie systemami B H P, technik bezpieczeństwa, drugi semestr. Pan Zbigniew Gdański, zarządzanie systemami B H P, ustalenie przyczyn i okoliczności wypadku, technik bezpieczeństwa i higieny pracy, semestr trzeci. Pani Wioleta Orzańska, kosmetyka pielęgnacyjna upiększająca, zabiegi pielęgnacyjne upiększające, kosmetyka semestr pierwszy. Joanna Sikora, język angielski, technik usług kosmetycznych, semestr trzeci. Pani Bernadetta Bukowy, kompozycje florystyczne, wykonywanie kompozycji florystycznych, florysta. Pan Janusz Blechinger, przedmioty farmaceutyczne, technik farmaceutyczny. Może jeszcze wymienię osoby, które, których tutaj nie ma, natomiast chciałabym, żebyście Państwo znali imiona i nazwiska tych osób, bo na pewno w trakcie nauki będziecie Państwo mieli z tymi osobami zajęcia. Pani Katarzyna Nalepa-Bębenek, podstawy terapii zajęciowej, terapeuta zajęciowy. Pani Regina Kręzel, propedeutyka zdrowia, asystentka stomatologiczna. Pan Krzysztof Kisiel, wiedza o społeczeństwie. Pani Jolanta Śliwa-Kaltenberg, podstawy finansów publicznych. Krzysztof Tupczalski, język angielski. Agata Haśko, biologia, materiałoznawstwo. I bardzo przepraszam pana Andrzeja, jest z nami pan Andrzej Krawczyk, matematyka. Cieszę się, że, że przyszedł pomimo tego, że nie ma, że nie ma zajęć dzisiaj. Pan Andrzej Bajan, geografia. Pan Krzysztof Cap, ochrona osób, ochrona mienia, samoobrona. Pani Iwona Myłek, wykonywanie pracy biurowej. Pani Agnieszka Żółcińska, postępowanie w administracji. Marzena Kochyt, zabiegi higieniczno-pielęgnacyjne opiekuńcze. Monika Wilk, język migowy. Anna Kapusta, zarys anatomii, pierwsza pomoc. Magdalena Leżucha, podstawy przedsiębiorczości, działalność gospodarcza. Barbara Świtała, farmakologia. Joanna Głogowska-Chrust, pracownia zasad i techniki pracy asystentki stomatologicznej. Patrycja Blajer-Jabłońska, planowanie i organizowanie terapii zajęciowej.
Zainteresowanie naszymi szkołami z roku na rok jest coraz większe, dlatego cały czas poszerzamy ofertę naszego kształcenia. W dniu dzisiejszym na inauguracji roku szkolnego frekwencja dopisała.
To też wynika z faktu, że zdawalność naszych egzaminów zawodowych jest bardzo wysoka. W dalszym ciągu rekrutacja do naszych szkół trwa, także zachęcam bardzo gorąco. Zostały jeszcze wolne miejsca, także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, zapraszamy na ulicę Grodzką siedem przez trzy od dziewiątej do siedemnastej od poniedziałku do piątku.
Proszę Państwa, życzę wszystkiego dobrego w nowym semestrze, powodzenia, zapraszam na zajęcia. Dziękuję bardzo.